Ile, ile to już trwa?
Tak. Tam tutaj
No ale to słuchajcie, ale to przecież
Dzisiaj około godziny trzynastej pięć oficer dyżurny naszej jednostki otrzymał zawiadomienie o zaginięciu ciechanowianina, który prawdopodobnie łowił ryby właśnie nad tym zbiornikiem wodnym. Już w poniedziałek dwudziestego piątego czerwca tu, w pobliżu tego zbiornika wodnego, znalezione zostały buty oraz ubranie należące prawdopodobnie do mężczyzny. Dopiero dzisiaj otrzymaliśmy zgłoszenie, w związku z tym została uruchomiona cała procedura związana z poszukiwaniem osoby. Specjalnie zostali sprowadzeni nurkowie z Warszawy.
Dla